Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Energia w Twoim życiu jest bardzo ważna. Ważne jest dbanie o to, żeby była na właściwym poziomie, bo to pozwoli Ci osiągać cele, realizować się w obszarach, w których chcesz podnosić jakość swojego życia. Więc ta energia bardzo duże ma znaczenie dla Twojego życia. I ważne też jest to, żeby umieć odzyskiwać tę energię, żeby wprowadzić ją na właściwy poziom, bo często dzieją się w Twoim życiu rzeczy, z których sobie nie do końca zdajesz sprawę, że to właśnie one obniżają poziom Twojej energii. Więc warto zastanowić się, czy w Twoim otoczeniu są osoby tak zwane pożeracze energii, czyli osoby, które ciągle marudzą, narzekają, wszystko im się nie podoba i ogólnie są nastawione na wszystko na nie. Trochę to się wiąże z osobami, które Ciebie też motywują do działania. Warto mieć w swoim otoczeniu takie osoby, a jeżeli są to osoby, które ciągle tylko narzekają i nie widzą żadnego głębszego sensu w tym, żeby cokolwiek więcej robić, osiągać, realizować się w jakichś obszarach, to należy ukrócić takie znajomości albo im uświadomić to, w jaki sposób patrzą na rzeczywistość, na to, co się dzieje z ich życiem. Ale jeżeli nie da się tego zmienić, to warto pójść w kierunku jakichś innych relacji, poszukać nowych znajomych, którzy nie będą takimi pożeraczami Twojej energii, przede wszystkim Twojej, bo to, że oni mają niski poziom swojej energii, bo zużywają ją właśnie na narzekanie, to jeszcze dodatkowo pochłaniają Twoją energię. Co jeszcze możesz zrobić, żeby odzyskać swoją energię? Warto pozbywać się jakichkolwiek długów i w tym sensie materialnym, czyli nie mieć jakichś zadłużeń pieniężnych, żeby wszystko systematycznie spłacać, nie odkładać tego na później. Najlepiej w ogóle, jeżeli by udawało się nie mieć takich długów, ale też mówię tutaj o takich długach wobec innych osób. Długach emocjonalnych, długach, jeżeli miałeś coś zrobić dla kogoś, to też bardzo obciąża Twoją psychikę i zużywa Twoją energię, bo nawet jeżeli codziennie o tym nie myślisz, to gdzieś z tyłu głowy jest to poczucie, że coś komuś jesteś winien, coś komuś obiecałeś. Tutaj mamy do czynienia z efektem Zeigarnik, która w swoich badaniach pokazała, że najbardziej pamiętamy rzeczy niedokończone. Nie to, co zostało już zrealizowane, to, co zrobiłeś, ale właśnie rzeczy niedokończone. To najbardziej powraca i to przeszkadza Ci działać na takim poziomie wysokiej energii.
Co jeszcze możesz zrobić? Możesz akceptować to, czego nie możesz zmienić. Bo są pewnie rzeczy w Twoim życiu, sprawy, na które po prostu nie masz wpływu. A to, że będziesz je ciągle analizować, rozpamiętywać, to już nic nie zmieni. Po prostu zaakceptuj, a ta akceptacja pomoże Ci odzyskać Twoją energię i ukierunkować ją na coś, na co tak naprawdę masz wpływ. Więc zastanów się, czy są w Twoim życiu takie rzeczy, które zaprzątają Twoją głowę, a które być może warto po prostu zaakceptować i pójść dalej. Wdzięczność również jest ważna, jeżeli chodzi o odzyskiwanie energii. Bo jeżeli jesteś za coś wdzięczny, nawet za małe, drobne rzeczy, to podnosi Twój poziom energii, gromadzisz ją, odzyskujesz tę energię i możesz ją ukierunkować na sprawy ważne. I nie chodzi tutaj o wdzięczność za jakieś wielkie sprawy, za to, co zrobiłeś, ale jakieś takie nawet drobne rzeczy, które wydarzyły się w Twoim życiu danego dnia. Zapisuj sobie to. Ta wdzięczność tak naprawdę nic Ci nie kosztuje. Powiedzenie, że dziękuję za to, za to, za to, wymienić te rzeczy, zapisz te rzeczy, a zobaczysz, jak ta energia zacznie w tobie kumulować i będziesz mieć jej więcej. Bo bycie wdzięcznym powoduje, że ta energia w tobie wzrasta. Więc siłą rzeczy będziesz mieć więcej energii do działania, do poszukiwania, nawet podświadomie takich rzeczy, za które będziesz mógł być wdzięczny. Więc skup się na tych czterech elementach, na wyeliminowaniu ze swojego życia tych wampirów energetycznych, na tym, żeby spłacać swoje długi, zarówno te materialne, jak i te niematerialne wobec innych osób, bądź również akceptujący wobec tego, co zadziało się w Twoim życiu i bądź wdzięczny za to, co dzieje się w Twoim życiu. A myślę, że w bardzo szybki sposób poczujesz, że energia do działania, do realizowania celów wzrasta i masz jej coraz więcej. Więc trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!